Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Borneński Dom Oficera to obowiązkowy punkt na mapie odwiedzających Borne Sulinowo. Budynek położony tuż nad brzegiem jeziora Pile niegdyś tętnił życiem odwiedzających go oficerów borneńskiego garnizonu. Dziś dawne Officierheim niszczeje i jest gratką dla urbexowiczów, w tym i dla mnie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
No i cyk, idziemy sobie eksplorować. No tak, stan budynku jest dość opłakany, ale możemy sobie tutaj zobaczyć. Tutaj piękne jeszcze posadzki zachowały się. Tutaj mamy szalety i łaźnie. Tak wyglądały to w latach 30. XX wieku. Po wielokrotnych już aktach wandalizmu to miejsce już straciło swój blask. Niestety, ale jest popularnym miejscem urbexowym. Tak, nie jesteśmy jedynymi odwiedzającymi miejsce. Tu mamy jeszcze budynki, tu były też sale wykładowe.
Ale będzie można wejść też i na piętro. Musimy sobie zobaczyć każdy element. Jakby wiadomo, że budynek jest w opłakanym stanie, to było też wiele prób renowacji, uratowania tego miejsca. Ale niestety nie było tutaj chętnych na renowację, na ratowanie tego miejsca. No, nakłady finansowe naprawdę musiałyby być ogromne. Tu już mamy zawaloną część niestety budynku. W 2010 roku również tutaj wybuchł pożar, przez co spłonęła też znaczna część, ale tylnej strony budynku, którego sobie też za chwileczkę zobaczymy. Ale już niestety tutaj już zawalony strop budynku, próby jego zabezpieczenia. Niestety, niestety. Pożar tutaj zrobił też swoje. Ale zwiedzać budynek jak najbardziej można. I wracamy do naszej głównej części. Później gdzieś znajdziemy też ustronne miejsce, żeby opowiedzieć takiej pokrótce o historii tego miejsca. Tędy będzie można przejść? Będzie można przejść. Tu już też część zapadnięta. Ale jeszcze przejdźmy sobie każde pomieszczenie.
Bo dewastacja to niestety była tego miejsca i jest już obecnie ogromna. Tu jeszcze mamy drewniane podłogi, a znaczy jej część. Czy te schody będą w stanie mnie utrzymać? No tu już mamy niestety dach zawalony, a więc wejście na górę byłoby dość ryzykowne, ponieważ stan poddasza po pożarze jest dosyć, dosyć wątpliwy. Stan poddasza po pożarze nie zachęca do wejścia na piętro. Zwiedzimy sobie jeszcze lewe skrzydło tego budynku. Tu też, czyli podobne lewe skrzydło, jak i prawe. Tu mamy toaletki.
Przemierzając korytarze możemy sobie tylko wyobrazić, jak w czasach świetności stukot oficerskich butów niósł się echem po tych właśnie korytarzach.
Lewe skrzydełko jest dosyć podobne. Też mamy takie pomieszczenia. I mamy też jaskółeczkę, która krąży. Stara się też pewnie wydostać z tego miejsca. O, tu słyszymy, że też są jaskółki. A raczej mają też swoje gniazdo tutaj. Także nie będę im przeszkadzał. A mówią, że dom oficera jest niezamieszkany, ale zwierzyna jak najbardziej może znaleźć sobie tutaj schronienie. Kolejna wielka sala na rozkładzie. Belki, okna, framugi drzwi.
A my idziemy jeszcze dalej po tym skrzydełku. Tu już mamy część zewnętrzną i chyba trafiliśmy tutaj na... Tak. Na dziedziniec. Tutaj też kiedyś był, moi drodzy, dach. Bo tutaj była część teatralna. Tutaj właśnie znajdowała się scena. Ale niestety pożar w 2010 roku odsłonił to pomieszczenie. Zostały tylko metalowe fragmenty konstrukcji oraz rzeźba, bo tam zejście już do jeziora, moi drodzy. Tutaj powinna się znajdować rzeźba Diany. Ta właśnie rzeźba.
Rzeźba Diany przedstawia dwa harty i jelenia, a także samą boginię, która jest boginią przyrody, łowów, świata zwierzęcego czy gajów.
Możemy wrócić i troszeczkę opowiedzieć o części historycznej tego miejsca. Dzisiaj jest to dość mocno oblegany obiekt. Tak, tu już byliśmy, tu były jaskółki. To już my po prostu wróćmy na te schody. Troszeczkę opowiemy o tym miejscu. Ale ryzykować wejściem niestety nie będziemy. No, stan budynku jest opłakany. I wejście na schody mogłoby się źle skończyć. Schody się znajdowały, ciężko, nie pamiętam, chyba gdzieś tu, chyba gdzieś tu. Tak. No zawsze też można zejść i na dół, na dziedziniec tego budynku. Dolna jego część, no to niestety, ale mamy wysypisko. Dosyć mocne wysypisko. Jeszcze nawet drzwi zamknięte, ale dosyć głośny tupot. Tam drewniana podłoga jeszcze jest dosyć w całkiem dobrym stanie.
Ale tu już niestety. Ale ten budynek, mimo że z piękną historią, kiedyś musiał być naprawdę niesamowity, robić przepiękne, okazałe wrażenie. Ale już niestety jakby historia dziejów budynku osiągnęła swój smutny, przygnębiający też koniec. Czyżby to jeszcze drzwi? Tak się zdaje, że to są jeszcze drzwi. Mamy jeszcze napisy, ale to już jest koniec. Mamy metalowe drzwi i koniec uliczki.
To, co tu jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam wrażenia?
Już jestem któryś raz z kolei i no niestety dewastacja już poszła bardzo do przodu.
Mocno do przodu.
Mocno do przodu. Ale budynek i tak czy siak robi wrażenie. To trzeba przyznać.
No co cały czas szukają skarbów, które jeszcze tu są.
Podziemnego, jakby podziemnej części miasta.
Tak, tak.
Jest, bo tu jest.
To tak, tak.
Ja jestem medium, nie? Ja tu czuję różne rzeczy, właśnie, bo ja byliśmy w jednym pomieszczeniu, gdzie były straszne rzeczy, się działy, tam było maltretowanie ludzi i po prostu, no, żeśmy odprowadzili te dusze, nie?
O. Tak, bo tutaj historia tego miejsca to jest...
Tu było krematorium, palenie
Proszę pana, ja znam całą historię, nie znam, ja po prostu mam przewodników i słyszę, co tutaj się działo.
Mhm.
Ja mogę panu powiedzieć troszeczkę.
Ja chętnie, chętnie wysłucham. Tak.
Może pan przekazać, nie?
Tak.
To jest tak, tutaj od tego wejścia, tu jest
półkula, tak?
na zewnątrz, półkula. Tutaj było, to była te prawe i lewe.
Skrzydła prawe i lewe.
Tutaj zaraz to były łaźnie.
Za ścianą
Tutaj łaźnie były, nie?
Mhm.
Bo ja widzę to.
i u góry w ogóle również spa.
Tak. No, spa było.
Mhm.
To jest tak spokój, całkowicie spokojnie.
Tak.
Oni tu odpoczywali. W tych łaźniach to było spa. Później wychodzili na te łaźnie, tutaj było pomieszczenie, gdzie oni odpoczywali na leżakach sobie, nie?
Prawa i lewa w ogóle
Mhm.
Tak, prawa i lewa strona.
strona.
Później wychodzili do teatru i teatr był, najpierw było zadaszone, jakby było, jak było zimno, a później wychodzili na zewnątrz i był taki
Płyt
To tak.
tak, tam, z znakami.
granitowych w ogóle ze znakami.
Tam jest te znaki określają śmiertelność.
Krzyża.
Po prostu oni chcieli być nieśmiertelni, to jest rasa wybrana, chcieli być rasą wybraną.
Mhm. Tak, tak.
Później tak, tutaj, tu gdzie jest ta ogromna ta sala, to wszystko było pokryte lustrami. I u góry były 5 ogromnych takich wiszących z kryształami.
Żyrandoli.
Żyrandoli, takich pięknych. W środku był ogromny i 4 tych. Wszystko było zrobione ze skóry i z pluszu czerwonego. Na dole wszystko była mozaika zrobiona z takich drobnych, wszystko było, nie, mozaika była z marmuru na dole, podłoga była z marmuru.
Pan stoi w ogóle na więzieniach.
Na więzieniach.
Stoi pan w ogóle pod spodem.
Pod spodem są wszystkie więzienia. Tutaj były, proszę pana, tutaj były, tutaj w Szczecinku byli Żydzi, nie? Bardzo duże miasto Żydów. Oni wszystkich Żydów wyłapywali i zabierali wszystkie skarby i tutaj przywozili tych Żydów i tych maltretowali. Tam była taka kamera, taki coś do tego do maltretowania.
Przesłuchanie i gładzenie w ogóle ludzi, tak jak w ogóle to robili w ogóle na...
Przesłuchanie. Tak, tak, tak,
praktykowali w ogóle z ludźmi, w ogóle obcinali palce,
Mhm.
tak,
wyrywali paznokcie, to było w ogóle tamte pomieszczenie.
tak. Tak, później jak się wychodzi, z dwóch
To ciemne pomieszczenie.
O.
stron to były te schody na dół. Na każdym schody były takie tarasiki, tam siedzieli sobie generałowie i w ogóle, nie? Na każdym tym tarasiki.
Mhm.
Na dole, na samym dole była plaża i leżaczki. I takie były takie też osłonięte domki, to takie, żeby jak wiatr był, nie?
Takie altanki jakby.
Te altanki. I później był stateczek. On przewoził tych ludzi, jeździł po tych wszystkich zatoczkach. Tu byli jeden raz był tu Hitler. Goebbels, to jest ten morderca. On był tutaj 5 razy i tutaj dokonywał tych swoich eksperymentów. Ja właśnie to czułam.
Praktyk.
Praktyk. I ci ludzie, ja właśnie to w jednym miejscu, ci ludzie tam czułam, że normalnie on wykonywał to wszystko na żywca, wie pan? To było straszne.
Mhm.
To jest straszne po prostu, co on tu robił z tymi ludźmi. No i później... I o tutaj były z całej podbitej Europy sprowadzane najpiękniejsze kobiety. I tutaj były orgie z tymi kobietami. I tu jest taki jeden u góry, takie pomieszczenie, gdzie te kobiety były gwałcone. I też tam nie mogłam to iść. Gwałcone. A później dalej tu były sypialnie.
A byli Państwo na górze tutaj,
Sypialnie.
Tak,
tak?
Tak.
Po schodkach tam normalnie.
Tak, tam były sypialnie.
Aha.
W jednym to było takie.
Tam były w ogóle loże dla gości, gdzie ze spa, to w ogóle te piękne kobiety w ogóle szły to w ogóle z gośćmi, w ogóle, którzy przyjeżdżali, szły to w ogóle do swoich pokoi i tam
Mhm. Aha. To też muszę tam pójść.
I proszę pana, i tutaj tak, z całej Europy to były przywożone piękne kobiety i zrabowane klejnoty i te kobiety tu się przebierały w te futra i w te klejnoty i one mogły tu paradować między tymi generałami, najwyższymi urzędnikami. A później, jak one były, jeżeli im się bardzo spodobały, to dostawały coś tam w prezencie.
Mhm.
Ale tutaj to po prostu był ogromny przepych. Pióra, tak jak w Paryżu kan-kan, futra, najdroższe klejnoty z całego świata tutaj były. I wisiały też obrazy bardzo, bardzo cenionych mistrzów. No. Wszystko było później zabrane. Jak oni uciekali, to pozabierali, ale jak później tu wszyscy przyszli Ruscy, to oni znaleźli bardzo dużo skarbów.
Mhm.
Ale w tej chwili wszystkiego nie znaleźli. W tej chwili jeszcze pozostałości są, jest tutaj, pod tutaj, gdzieś
główny skarbiec jest w podziemiach.
Mhm.
tutaj, pod tym jest tutaj ten, jakieś klejnoty jeszcze są rzeczy, które obrazów już nie ma, ale są klejnoty.
Mhm. Czyli jeszcze coś gdzieś tutaj się kryje.
Tak,
Tak, tak.
Kurczę, dziękuję bardzo za tą opowieść, to bardzo ciekawe. Jeszcze pójdę sobie tam na górę też zobaczę, jak państwo tam mówili, że tam były sypialnie, można sobie wejść na górę, to
tak, byliśmy tam, no.
Można wejść.
też sobie <laughs> zobaczę, kurczę.
Ale dobrze było, żeby to w ogóle ktoś panu opowiedział, co to w ogóle było w względnym pomieszczeniu.
Mhm. To tak, to tak. Idę zobacz, bo tam jeszcze moi rodzice czekają na zewnątrz, <laughs> także jeszcze...
Ale może pan przekazać, co tu było, nie?
A to hej, oczywiście, przekażę.
Ale jeszcze panu powiem dalej. Jak przyszli tutaj Ruscy, to tak, najpierw oni przyszli tu Ruscy, jeszcze to byli generałowie, to oni ich wymordowali, tych generałów, nie? Ruscy tu przyszli, a później Ruscy mordowali tutaj
Mhm.
A akowców.
polskich żołnierzy, akowców, oni tutaj też mordowali.
Mhm.
I dlatego tu się tak dzieje, a nie inaczej. Tutaj nie może nikt nic robić, bo tu jest po prostu, tu są takie straszne energie.
Taka tak zła energia, tak,
Zła energia.
Właśnie, tak.
zła energia.
Tak.
I te dusze skatowanych ludzi, oni, nie, to zła energia tych generałów, przepraszam, a te dusze skatowanych ludzi proszą o pomoc.
Mhm.
Ja dopiero się modliłam.
Wejście w ogóle do podziemi, w ogóle do podziemi całego w ogóle miasta, w ogóle to w ogóle
Jest zalane.
Mhm.
jest zalany do poziomu w ogóle wody, jest niewidoczne, w ogóle, ale w ogóle wyżej tunele, w ogóle, które są pod spodem, już są w ogóle drożne, w ogóle można w ogóle chodzić.
No.
Teraz idę, już wychodzę.
Ale woda uniemożliwia w ogóle wejście.
Nie można. Tak, dokładnie.
Chyba że w ogóle od góry by się pan przewiercił.
Mhm. A, <laughs> to nie, takiego sprzętu nie ma.
Wie pan, co tu było? To była Sodoma i Gomora. To było straszne.
Dokładnie. Dokładnie.
No.
Dziękuję ślicznie, dziękuję za objaśnienie.
Tu jeszcze idziemy, no widzicie, historia po prostu tego miejsca jest zatrważająca. A my się tu jeszcze przebijemy i poszukamy jakby wejścia na górę, żeby opowiedzieć o tej... Tutaj mamy pomieszczenie. Tutaj się niestety zapadło. To musimy iść z powrotem.
Część historii, którą opowiedziała ta pani, brzmi logicznie i sensownie i na pewno miała miejsce, lecz niektóre, tak jak mordowania, eksterminacje Żydów, tortury, skarby, klejnoty, które gdzieś tam czają się pod spodem, czekają na odkrycie, wielki skarbiec pod domem oficera. Brzmi to dość wątpliwie i podchodzę do tego bardzo sceptycznie, lecz niektóre, tak jak o najpiękniejszych kobietach z podbitej Europy, było to kasyno, więc ma to sens i brzmi to logicznie, więc prawdopodobnie bywały i brylowały tam najatrakcyjniejsze kobiety z podbitej Europy.
Tutaj sobie wrócimy. Dobry. Witam Was, moi drodzy, w borneńskim domu oficera. Sam budynek powstał w latach 30. XX wieku, kiedy tutaj w Bornym budowano garnizon dla wojsk pancernych generała Heinza Guderiana. Od strony jeziora znajdowało się kasyno oficerskie, jeden z największych pomieszczeń, tam gdzie był właśnie zawalony dach i rzeźba Diany. Tutaj szkolili się podoficerowie, oficerowie borneńskiego garnizonu wojsk generała Heinza Guderiana. Sama ulica, przy której znajduje się budynek, nazywała się wtedy Casino Strasse. Po wojnie Rosjanie zajęli ten budynek. Krążymy sobie jeszcze tutaj po piętrze. Udało się wejść na piętro tego budynku, ale no nie jesteśmy tu sami, też są inni, którzy zdecydowali się również wejść i zwiedzić ten budynek. Po wojnie Rosjanie utworzyli tu kasyno oficerskie z pokojami gościnnymi, dyskoteką, a również nadawano tutaj programy prosto z Moskwy. W pobliżu miało być też zejście do podziemi, które miały oplatać całe miasto. W latach 90. zrobiono tu odkrywki, ale niestety nic nie odnaleziono. A sam budynek, tak jak widzicie, no jest w opłakanym stanie, ale z niesamowitą historią. Szczególnie przepiękna rzeźba Diany tutaj w tej części sali teatralnej dawnej. Największa sala widowiskowa w okręgu szczecineckim. Ale niestety została tylko rzeźba Diany na górze, tak jak widzieliście.
Schodzimy już i niestety opuszczamy dom oficera. Dobry. Tutaj znajdowały się jeszcze nie tak dawno kiedyś marmury, które okalały to wejście, jednak kiedy Rosjanie opuszczali ten budynek, zdrapano dosłownie każdy marmurowy element nad wejściem i zostały tak zdewastowane pozostałości po borneńskim domu oficera.
Z wielkim żalem muszę powiedzieć, że dobrnęliśmy do końca naszej niesamowitej eksploracji borneńskiego domu oficera. Obiekt sam w sobie jest po prostu przepiękny. W latach swojej świetności musiał być naprawdę perłą tego garnizonu, a później tego miasta. Niestety, z każdą minutą, sekundą upływającego czasu ten obiekt coraz bardziej niszczeje, a jego sytuacja staje się coraz gorsza. Jeśli chcesz zwiedzić ten obiekt, nie zwlekaj, lecz uważaj na siebie i uważaj na każdy krok, który tam stawiasz. Co najważniejsze, nie niszcz i nie pogarszaj sytuacji tego obiektu. Jeśli będę miał sposobność, to na pewno wrócę i jeszcze raz odwiedzę borneński dom oficera, po to, aby doświadczyć jeszcze historii tego obiektu na własnej skórze. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do subskrypcji, polubienia, a także skomentowania niniejszego materiału. Dziękuję za wszystko i widzimy się w następnym odcinku.